Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale i w mojej kuchni. Dzisiaj pokażę Wam przepis na prosty, ale pyszny obiad. Są to roladki w stylu caprese. Mam nadzieję, że zainspiruję Was dzisiaj do zrobienia takiego dania. Ja Wam życzę smacznego i zapraszam Was na filmik. Tutaj przygotowałam sobie 3 piersi z kurczaka. Każdą z nich przekroję na pół. Półki fileta przykryłam folią spożywczą i teraz tłuczkiem rozbijam mięso. Skupiam się głównie na tych grubszych częściach fileta. Postępuję w ten sam sposób z pozostałymi filetami kurczaka. Rozbite filety z kurczaka przyprawię solą, pieprzem oraz suszonym czosnkiem. Nasze roladki wypełnię pokrojonym w cienkie plasterki pomidorem, pokrojonym w cienkie plastry serem mozzarella. Możecie tutaj użyć plasterków sera lub sera startego oraz pesto. Ja mam tutaj domowe pesto. Przepis na taki znajdziecie na moim kanale. Przepis ten Wam podlinkuję. Natomiast równie dobrze możecie użyć gotowego pesto ze słoiczka. Wierzch każdego fileta posmaruję moim pesto. Następnie układam 2 plasterki pomidora. Ja tutaj do mojej porcji zużywam 2 pomidory. Na pomidorach układam ser. Następnie zwijam moje roladki. Każdą roladkę zabezpieczam wykałaczką, po to, aby moje roladki nie rozeszły się podczas smażenia. Możecie je związać oczywiście również nitką rzeźniczą, jeżeli taką w domu macie. Patelnię, najlepiej taką, którą możecie włożyć do piekarnika. Dobrze nagrzeję i wylewam na nią około łyżki oleju oraz łyżkę masła. Tutaj przygotowane mam roladki, które teraz usmażę na gorącym tłuszczu.
Moje roladki obsmażam tak mniej więcej po 6 minut z każdej strony. Jak widzicie, moje roladki pięknie się podsmażają. Ja je tutaj przewracam, podsmażam z każdej strony. Ser pięknie zaczyna się w nich rozpuszczać. Kiedy mięso zacznie trzymać już fason, wyciągam wykałaczki. Następnie na moją patelnię dodam pomidorki koktajlowe. Garść, dwie. Ja dodaję je z gałązkami. Gałązki pomidorów dodatkowo dodadzą fantastycznego aromatu i smaku. Dodam jeszcze jedną gałązkę. Piekarnik nagrzewam do temperatury 180 stopni Celsjusza. Ostatnią rzeczą, jaką tutaj jeszcze zrobię, to posypię moje roladki startym serem mozzarella. Tak około 100 gramów. I ilość składników zależy w zupełności od Was. Tak jak lubicie, tyle ile macie. Następnie patelnię ściągam z grzania i wkładam ją do nagrzanego piekarnika na około 15-20 minut. Jak widzicie, pomidorki pięknie się zgrillowały, serek roztopił, a kurczak jest ugotowany. Ja moje pyszne danie na koniec posypię jeszcze posiekaną bazylią, która doda mu jeszcze więcej smaku i aromatu. I moje danie jest gotowe. Mam nadzieję, że ten przepis przypadł Wam do gustu i zrobicie te roladki na obiad. Są naprawdę wspaniałe, aromatyczne i pełne wspaniałego, świeżego smaku. Ja dziękuję Wam bardzo za spędzony ze mną czas, wszystkie polubienia, komentarze i subskrypcje. Życzę Wam smacznego i zapraszam Was na następny filmik. Na razie. Pa!